Nie, no ja pierdolę.
Rób szybki przelewik tam blik pięćdziesiąt koła i jest twój.
Komp.
Ja ci gołęb,
Nie posiadam hajsu.
Będzie komp do
gołębiem ci wyślę.
Dobra.
No, Gwizdek już dał jedną ucieczkę.
Banan ma tylko jedną. Ale banan to wygra, zobaczysz, bo to głupi zawsze ma szczęście.
Dla widza.
No przecież człowieku, ja mam kurwa pięćdziesiąt razy lepsze kół od banana.
Ale nikt nie pytał.
No.
Pytałeś pięć sekund temu, Lipton.
No i co?
<laughs>
Dawaj banan. <laughs>
No i dotyk, no
O.
Tyczek, essa.
kurwa! Nie. Pograne, mi nie wszedł, no i chuj.
Ucieczka jest lecona, ale
Nie,
<laughs>
leciutko.
nie będę dawał, chuj.
Dobra, łatwo.
<laughs> Ty, banan, a ty masz zastaw ogólnie?
W sensie na moje konto?
No?
No, no.
A. To...